Ja wiem, ja wiem, że już jest długo po terminie, że mówię tydzień po o Fame M M A konferencji, ale przede wszystkim miałem sprawy prywatne. Sprawy prywatne jak Magical w McDonaldzie. Znajdujemy się w kiblu, jednym z trzech w moim mieszkaniu i Patryk Ścieżka uznałby to za powód do bycia wdzięcznym. M L N-owcy mają nową taktykę. Siadają przed kamerą z drogim mikrofonem i udają, że to, co wrzucają na rolki, to są fragmenty dłuższego podcastu, co jest kłamstwem. Są to nagrane rolki z cytatami, aby wyglądało to, jakby było wyrwane z dłuższej rozmowy. A ewidentnie widać, że czytają z kartki.
Tą szklankę wody najpierw ktoś musiał sobie wyobrazić, a później ją stworzył. Więc jeśli wyobrażasz siebie jako najlepszą swoją wersję, to najpierw zaczynasz siebie tak wyobrażać, a później przenosi się to do sfery fizycznej. Ale wszystko musi zacząć się tutaj.
Ale nie. Nie jesteśmy w kiblu dlatego, że będę mówił o M L M, choć jest to idealne miejsce do poruszenia tego tematu, ale będziemy gadać właśnie o Fame M M A. I to, co robi Fame M M A, nadaje się tylko i wyłącznie do rozmowy o tym w kiblu. Świeżo po sraniu. Jeszcze jak unosi się odór. Gdyby mieszkał tutaj ze mną mój ojciec, to poprosiłbym go, żeby dał mi znać, kiedy skończy srać i ja bym wtedy na świeżo wszedł do tych oparów i bym nagrywał. Bo to ma wtedy taki sens. I czy jest sens komentować minioną konferencję? Zapewne odpowiedź jest banalna. Nie, nie ma sensu. Wystarczy spojrzeć na kartę potężnych zadymiarzy. Samych zadymiarzy. I w końcu wrócił Salla. W końcu wrócił, wrócił Roger. A to jest gwarancja fiu fiu zadymki. Ale mam inny problem z Fame M M A. Nie to, że zrobili stypę. Ja mam problem z tym, że rzekomo jeden z włodarzy tych za kurtyną, nie tych tak zwanych medialnych, którzy się kompromitują na każdym kroku, o jednym było mowa, że on jest polski The Rock. Co jest dla mnie kpiną, bo co, bo ma podobny tatuaż? The Rock przede wszystkim, może to nie jest wybitny aktor, bo nie grał w wybitnych filmach, ale gra w specyficznych filmach. Filmach dla dzieci, komediowo-sensacyjnych, często u boku Kevina Harta. Oczywiście jest mistrzem amerykańskiego wrestlingu Jednym z najpotężniejszych sterydziarzy, ma swoje biznesy, jest potężnym milionerem i człowiekiem zapewne charakternym, jakby to powiedzieli właśnie włodarze Fame. I ja nie mogę zrozumieć jednej rzeczy, bo mamy medialny atak. I to nie jest atak z każdej strony. Że T V N, że T V P, że nawet Republika, że nawet na homilii coś wygłosił Rydzyk przebudzony, że Wyborcza, że Rzeczpospolita, że Gazeta Polska. To jest atak Polsatu. Polsatu, który no, śmierdzi hipokryzją. Bo jak mówiłem wcześniej i sami widzieliście niejednokrotnie, sami zarabiali na sprzedaży pay-per-view. I to nie tylko z Fame, ale z takich ciężkich patoli jak Prime czy High League, na którym był Denis. Więc tu jest teoria spiskowa, że w jakiś sposób Fame zadarł z Polsatem, gdzie Polsat rozpoczął wojnę przeciwko Fame. Mieszając oczywiście do tego dzieci. Bo jeżeli chcemy zniszczyć coś, zabrać jakąś wolność obywatelską, to najlepiej wplątać to dzieci i bezpieczeństwo, deprawację i demoralizację. I wtedy można, o dzieci, tak, biedne dzieci, oglądają Fame M M A, bo tam się biją i wyzywają. Ale trudne sprawy można oglądać? Jak stary pijany ostatni akordeon dziecka oddaje do lombardu i ciągle ktoś tam wydziera mordę? Czy te programy dla debili? Jak Love Island czy inne ściery? I gdzie jest ta charakterność? To, co wydarzyło się na konferencji fa- Fame, to jest takie beciaki. Zachowali się jak beciaki. Głowa spuszczona jak frajer przemyka, jak w tym, w, tym, w symetrii było, tak? Że o, frajer tak przemyka. Żadnego oświadczenia w stylu, ale ja wiem. Przed politykami i takim szerszym y, opinią publiczną nie idzie obronić freak fightów. Ja właśnie nie rozumiem tej y, cały czas tej najprostszej linii obrony wszystkich kurwa federacji, że mówi się, że my promujemy sport. I mogą nawet człowieku załatwić, że przez sport niewidoma dziewczynka odzyska wzrok. Tak? Ale potem mamy fragmenty z Denisem, z Najmanem, który rzucał w Murana stołem i wiele innych. I tego się nie da obronić. Więc nie wiem, dlaczego Fame spuścił, no, kaptur założył jak dzwonnik i schował się za balustradą. Zamiast powiedzieć Polsatowi wprost, że wy sami tam pojawić się w Polsacie. Po co mamy tych P R-owców? Oni dali plus szesnaście. Na YouTubie, tak? Na YouTubie plus szesnaście, a potem była przebitka, jak same bachory tam siedzą.
I te oświadczenie żenujące. Co to to? Boże, czy P R-owcem mo- mogę zostać? Ja na to wychodzi. Każdy z nas może być P R-owcem. Wymyślając takie oświadczenie, Wardęga udowodnił, że prawdopodobnie wpisywane to jest w czat G P T, do i generator oświadczeń. Doszliśmy do tego, że Fame M M A stał się kuźnią ludzkich hamulców, jakim jest Ulfik. Ulfik nie powinien być hamulcowym na Fame, tylko powinien być hamulcowym na kolei. Takich tam potrzeba. Może byłoby mniej katastrof kolejowych. I tak jest ich mało. Bardzo, praktycznie wcale. Ale może udałoby się uniknąć wszystkich, gdyby Ulfik robił tam za potężny hamulec. Mściwujewski, który... No już, dobra, nie będę... To nie chcę też być osobą, która obraża innych ludzi z poziomu kibla, tak? Bo nie powiedziałeś yy, tego w ryj, to nie powiedziałeś w twarz. Czy tam nie powiedziałeś... Nie powiedziałeś nic, to nie powiedziałeś w ryj. O. Tak skomplikowany cytat, że cały czas go mylę. I ta karta walk, która miała być spokojna, i tak samo jak zaznaczył Wardęga. Co z tego, że byli sami stypiarze? Mogli tam jeszcze zrobić jakiś, nie wiem, jakiegoś pianistę, żeby zagrał, albo skrzypka, albo żeby ktoś odpierdolił recital po łacinie. Jak potem i tak Ferrari jest już skończony we frikach. Naprawdę jego wiarygodność w tym całym show jest na poziomie sprzedawcy dywanów z ludu wędrującego. Alanik jest Alanikiem. Ale właśnie, no masz tą całą sytuację, w której, w której jest gadka spokojna, o treningi, o sport. Tutaj Sala mówi, że on ma szacunek do zawodnika. Wichnie, nie Wichniarek, kurwa ten. Rzeźniczak też ma szacunek. Potem w ogóle Mściwujewski porównuje go, jego karierę Wich, Rzeźniczka, Rzeźniczaka z Lewandowskim, co jest w ogóle jakąś aberracją, jakby to powiedział Marcin Rola. A potem i tak Ferrari mówi do Kwiecińskiego, że on bierze z dupy do ryja. I ten fragment wystarczy, że puścisz na komisji premierowi. A Konfederacja, uj, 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 od razu by tam było gorąco. Z dupy do ryja to nie po katolicku. O co tu chodzi? Zakazać. I nie. Teraz już mówię na sto procent nie. Będzie mi ciężko. Muszę przyznać tak, uzależniony jestem od freak fightów i wykupuję zawsze pay-per-view, ale teraz trzeba powiedzieć chyba enough is enough i nie wykupić. I nawet nie starać się szukać restreamów, bo jak oglądasz restreamy, to jest więcej odświeżania niż oglądania. Trzeba zagłosować portfelem.
Niech czternastolatki im kurwa trzymają. Też musicie mi wybaczyć, bo może być trochę stypiarsko, bo muszę wejść w tryb nagrywania, bo w tej przerwie. Znaczy, człowiek nie nagrywał tylko kilka dni, a musi się wkręcić, nie? Musi poczuć te, te flow. Internauci nazwali Fame dwadzieścia trzy pogrzeb. Tak powinni się nazywać. Każdy zawodnik powinien być wprowadzany z pochodem. Nie, może to byłoby obrazoburcze, jakby wchodzili z krzyżem. Ale wszyscy powinni być ubrani jak na pogrzeb. Na stole powinny leżeć wieńce. Do wygrania w loterii powinien być jakiś karawan. To byłoby zajebiste. Jeszcze taką skamerską loterię, gdzie do wygrania jest karawan Mercedesa. Z trumną w środku. Byłoby to oryginalne. Fame usuwa komentarze negatywne. To jest super. Świadczy to o dużym dystansie do siebie. A admin na Twitterze, ja nadużywam tego słowa i tego porównania, ale autentycznie la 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 postuje, super, ale była zadymka, fiu fiu, ale mocna karta. Nowy administrator Fame to jest typowy korposzczur, typowy propagandista, który napisze, że wszystko jest super, wszystko jest ekstra, ale jak on, on, on nie może wchodzić w komentarze. Nie wierzę w to, że on jak da post, to czyta reakcje ludzi, bo raczej by zwątpił w swoje umiejętności. Więc pewnie je olewa. A tam jest mielarnia. Zawsze były negatywne sto- komentarze na profilach Fame wśród starych yy, koneserów patologii, takich jak ja, jak Wykopki, jak Twittero, Twitterowicze. Ale Fame zawsze mógł się podpierać dziećmi, którzy powiedzą, że Lexi wyglądała fajnie i miała fajne Instastory i kupię pay-per-view dla jej walki. Ale teraz nawet dzieci się buntują. Nawet dzieci mówią, że jest stypa. Nawet dzieci chwalą Prime. Tylko jakieś jednostki piszą, że super się zapowiada walka Lexi z Lisi, czy nie wiem, jak ona się nazywa. Ale za jedno jestem wdzięczny za to, że przynajmniej na starcie już wiem, patrząc na kartę walek, że zaoszczędzę dużo czasu, bo nie będę musiał oglądać żadnego programu, żadnego face to face, żadnych tych ścian hejterskich czy innych. A właśnie, gdzie w ogóle pojawił się kurwa mityczny Oktagon na konferencjach, to też jest zajebiste w Fame'ie, ty. To miała być teraz yy, normalność, tak? Na Fame the Freak. I nagle nie ma. No, no, no. Men in Black przyszli i wykasowali pamięć. Śmiechu warte. Tak to trzeba skwitować. Śmiechu warte. Wymyślają coś, a potem zapominają. No to jest ewidentny taki magic touch Boxdela. To jest fenomenalne. Oni zawsze coś wymyślą i potem tego nie ma. Jak te aplikacje, tokeny, tyle figurki miało być, gra, nie wiem co. Wszystko. Już tego było tak tyle, jak niespełnionych celów Magicala na streamach. Było ich ponad sto swoją drogą. Ktoś zrobił listę na wykopie. <laughs> Nawet spierdolili influenceriadę. No to już jest żart. Na czym to polegało? Że bierzemy największych przychla... No po prostu, bo powiedzmy szczerze, no naj... No mnie mogliby też wziąć, ja nie jestem najostrzejszą kredką, tak? Bierzesz takich Jówko, Darol Wów, wiesz, Casio i odpowiadają na pytania, chociaż i tak nie mieli za bardzo ciężkich, bo potem musieli, kurwa, rysować jakieś malunki. No ale dzisiejsze zestawienie na influenceriadę to jest po prostu dzięki. Obejrzę sobie serial. To chyba nowa Duna jest serial na H B O. Bo ja mam oglądać, jak tromba odpowiada na pytania? A co mnie tromba? To już by dali karła, minimajka. Przynajmniej byłoby ciekawie, bo on fajnie fafluni. Więc tak. Koniec. Niech już przebiją blokadę freak fightów. Albo niech wróci ten już Cloud, Santa Cloud niech zrobią. Albo po prostu zapomnijmy o tym, że coś takiego jak freak fight miał miejsce. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No, cześć, auf Wiedersehen.